Po raz trzeci w Łukowie odbyły się spotkania historyczne. To wydarzenie, które ma nas przygotować do obchodów osiemsetlecia istnienia Łukowa.
Jesteśmy na trzecich łukowskich spotkaniach historycznych, ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, odliczając dziewięć lat do ośmiuset lat miasta Łuków, więc szykujemy się powolutku, drobnymi kroczkami, zdobywając różnych historyków, regionalistów, fascynatów, którzy chcą się z nami dzielić historią naszego miasta i ogólnie ziemi łukowskiej, ale głównie miasta. Mamy pocztówki po raz trzeci, czyli trzeci zestaw. Docelowo chciałbym wydać dziesięć zestawów po dziesięć sztuk, tak żeby kiedyś ktoś miał komplet stu zdjęć dotyczących historii i obecnie teraźniejszości Łukowa. Szykujemy się też powoli do wydania historii Łukowa, najstarszej historii księdza Teofila Rybki. Na razie tłumaczymy, przepisujemy i zaprosiliśmy panią Justynę Majewską, naszą łukowską malarkę, do tego, żeby przedstawiła grafiki do tego dzieła księdza Rybki, więc to będzie na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Taki harmonogram mamy wydań. No i być może to wszystko, co tutaj się dzieje na tych spotkaniach, będziemy chcieli wydać w formie książkowej, żeby te informacje bardzo cenne dla nas zostały zachowane.
Trzecie łukowskie spotkania historyczne rozpoczęły się od wspomnienia o Marii Balińskiej, wieloletniej dyrektor Łukowskiego Ośrodka Kultury.
Udało się zebrać grono osób, które znały ją w różnych aspektach jej działalności i prywatnie, i zawodowo, i służbowo. I ku mojemu zaskoczeniu niektóre wspomnienia były takie bardzo, bardzo osobiste. Przede wszystkim jako osobę niesztampową, niestereotypową, niepasującą do realiów małego miasteczka. Los obdarzył nas osobą o wymiarach intelektualnych wielkiej metropolii, która wylądowała w dwudziestopięciotysięcznym Łukowie. I mieliśmy to szczęście, że przez kilkadziesiąt lat, bądź w samym Łukowie, bądź w pobliżu, w Ulanie, ona nam z siebie to, co miała najlepszego, dawała. Tak niezwykłej i tak twórczej osobowości w kulturze łukowskiej to jeszcze długo mieć nie będziemy.
W kolejnym punkcie programu wystąpił doktor Krzysztof Czubaszek.
Bardzo się cieszę, że mogłem wziąć udział w łukowskich spotkaniach historycznych i opowiedzieć o e, życiu przedwojennej społeczności żydowskiej tego miasta. Cieszę się, że Żydzi łukowscy przez lata, przez dziesięciolecia zapomniani, jakby wyparci z lokalnej tożsamości, powracają e, dzięki różnym inicjatywom, publikacjom, wystawom i dzięki e, takim wydarzeniom jak dzisiejsze, gdy możemy opowiedzieć o ich e, bogatym, różnorodnym e, życiu, życiu społecznym, o ich wkładzie w rozwój naszego miasta. Stanowili połowę populacji Łukowa, przez setki lat współtworzyli to miasto I to, co po sobie zostawili, w jakiś sposób jest z nami do dziś. A więc byli u siebie, tragiczne wydarzenia sprawiły, że ta społeczność została wymordowana, została stąd wyrugowana, ale ta pamięć o niej powinna trwać i powinniśmy o nich myśleć jako o naszych współbraciach, współobywatelach Łukowa.
Uczestnicy łukowskich spotkań historycznych mogli też posłuchać o templariuszach, którzy, jak wskazują na to dokumenty, na pewno w przeszłości byli w Łukowie.
Są dokumenty papieskie, które mówią o tym, że Łuków był dany templariuszom, gdzie wcześniej już templariusze tutaj byli. Po prostu pewna interpretacja dokumentów bulli papieskiej, ostatnio przetłumaczona i udokumentowana przez doktora Kamila Wasilkiewicza, który właśnie dokument mówi, że właśnie templariusze tutaj będąc już dostali Łuków tak jakby podarowane na właśnie na biskupstwo łukowskie, czyli takie przedpole chrześcijaństwa, jeżeli chodzi o północną Europę. Stwierdziłem, że jest bardzo dużo niedomówień, jeżeli chodzi o członków zakonu, jest dużo tajemnic związanych właśnie z templariuszami, ale czytając, badając dokumenty, rozmawiając z historykami, okazuje się, że to byli no, zwykli ludzie. To byli, to był, to był zakon rycerski, który miał na celu bronić chrześcijan, przede wszystkim w Ziemi Świętej, ale też wielkie zadanie mieli utrzymywać tam pokój, czyli musieli się dogadywać z Saracenami, żeby nie było konfliktów, bo wiedzieli, że chrześcijanie są mniejszością tam, także wszystkie wojny, które były tam toczone, to na takiej zasadzie, żeby po prostu jak najmniej ucierpieli chrześcijanie i żeby ich po prostu nie zostali, nie zostali wyparci z Ziemi Świętej.
Łukowskie spotkania historyczne były też miejscem, gdzie mogliśmy obejrzeć film ukazujący Łuków sprzed lat, który powstał dzięki wspólnej pracy Marka Domańskiego i Jacka Jakubowskiego.
Ponad dwa lata temu w nasze ręce, to znaczy w ręce kolegi, że tak się wyrażę kolokwialnie, wpadły taśmy ośmiomilimetrowe jednego z naszych łukowskich mieszkańców, które te taśmy w latach siedemdziesiątych, w latach osiemdziesiątych i pewnie w latach dziewięćdziesiątych nagrywał na swoją domową kamerę. Jako że jesteśmy żywo zainteresowani historią Łukowa i zbieramy wszystkie pamiątki o Łukowie, więc postanowiliśmy te taśmy ośmiomilimetrowe scyfryzować.
Głównie to archiwum rodzinne, ale są takie, takie, takie jak można było zobaczyć, takie ciekawostki jak Zalew Zimna Woda, gdzie już wtedy było wody po kolana. Łuków z wieżowca łukowskiego, gdzie krótkie filmy pokazywały jeszcze ulicę Chopina, która była dwukierunkowa i można było wjechać z nią z Warszawskiej. Akurat Nyska milicyjna wjeżdżała wtedy, utrwalona została na taśmie z balkonu. Jest bardzo wiele jeszcze do odkrycia. Myślę, że jesteśmy w czterdziestu pięćdziesięciu może procentach odkrywania tej historii.
Podczas spotkania, które odbywało się w auli pierwszego L O, można też było posłuchać o ostatnich odkryciach dokonanych podczas trwających prac w budynku poklasztornym oraz w kryptach kościoła Podwyższenia Krzyża Świętego.
Jak się robiło te prace remontowe, jakby skuwane tynki, jakśmy docierali do, do tego pierwotnego kształtu budynków, jak się odczytywało to, co było zatynkowane, przemurowane, no to to są rzeczy fascynujące. No, kolejny taki wycinek to to, co się udało znaleźć przy okazji tych prac, ponieważ mieliśmy, mamy dalej aktualne pozwolenie na posługiwanie się detektorem metalu, więc wykrywaczem, a więc znalezione zostało i troszkę dewocjonaliów, krzyżyki, medaliki z różnego okresu, też trochę monet jest. Też takim ciekawym odkryciem jest to, że w tak zwanym klasztorku na strychu znaleźliśmy chyba z pięć gatunków różnego rodzaju kafli. To odkrycia związane z tak zwanym klasztorkiem. To taka niewielka część tego głównego budynku poklasztornego. To, to co myślę, że już jest jakimś odkryciem, że wszystko wskazuje na to, że ten budynek jest dużo starszy niż ten główny budynek poklasztorny. Budynek poklasztorny został wybudowany mniej więcej w tym czasie, kiedy był budowany kościół, a tu mamy budynek jeszcze starszy i też taka hipoteza, że być może jest to jeden z najstarszych budynków w Łukowie. A też wszystko wskazuje, że w tym budynku najprawdopodobniej na piętrze była kaplica zakonna Bernardynów. Także to, tego nie wiedzieliśmy. To wszystko było zamurowywane. Dopiero zaczęto skuwać tynki. Okazało się, że są pewne nisze zamurowane. Zaczęliśmy to odkrywać. To spotkałem z konserwatorem.
Trzecie łukowskie spotkania historyczne, tak podsumowuje ich organizator Sławomir Smolak.
Każdy szuka swoich korzeni. Ja myślę, że to jest tak, że my chcemy zobaczyć, dlaczego jesteśmy tutaj, dlaczego jesteśmy związani Łukowem, a ci ludzie, którzy przychodzą do nas, oni odkrywają takie puzzle tego miasta, tej historii i one pokazują, że my jesteśmy częścią tych puzzli miejskich i jesteśmy częścią tej historii i jesteśmy tą historią, bo my ją tworzymy dzisiaj. Za dziesięć lat czy za sto być może będzie ktoś wspominał o tych spotkaniach, co mam nadzieję, że się wydarzy.